Jak doszło do tej wizyty? Wizyta e, sprowokowana była przede wszystkim szkoleniem młodych ludzi. Tak jak widać zresztą w tle, większość jest młodszych ludzi, którzy zaczynają karierę, którzy potrzebują inspiracji, którzy potrzebują mentora, a Kurt Scheller jest tak naprawdę, ja nazywam to i wielu innych kucharzy, takim ojcem chrzestnym naszej gastronomii, tej, tej nowoczesnej, bym tak to nazwał. Cel całego tego przedsięwzięcia, żeby zarazić i pokazać, że to jest fach, w który można inwestować, wręcz trzeba, teraz to jest na topie. Gastronomia bardzo szybko się rozrasta w naszym kraju, co widać zresztą we Włocławku, w innych miastach. Po prostu to jest gałąź gospodarki, która naprawdę strzeliła, że tak powiem, w górę.
Pan również, no w tej chwili jest, pełni pan funkcję szefa kuchni w, w Jutrzence, tutaj w uzdrowisku Wieniec Zdrój, natomiast no też pan zaczynał, z tego co się orientuję, to jest pan również absolwentem Zespołu Szkół Chemicznych we Włocławku.
Tak jest. Skończyłem technikum technologii żywienia zbiorowego w Zespole Szkół Chemicznych, z czego bardzo jestem zadowolony. I nie ukrywam, że ta szkoła nakierowała mnie, dała mi początek, dała mi pasję po to, aby jechać też w świat, zdobyć doświadczenie i później wrócić i wykorzystać to we Włocławku, w Jutrzence.
Przede wszystkim pasja i trzeba się zdecydować, czy się to kocha albo nie. Bo to jest jeden z zawodów, który albo się kocha, albo się nienawidzi. Nie można go robić w połowie. Albo robimy go dobrze i do końca i jesteśmy, dojdziemy kiedyś do pozycji szefa kuchni i tak dalej, będziemy sukcesywni, albo w połowie drogi nie starczy nam tej pasji i będziemy musieli zrezygnować. Także pasja, pasja, jeszcze raz pasja, zainteresowania i szukanie, szukanie, uczenie się całe życie.
Już wcześniej jakoś w grudniu, jeżeli się nie mylę, byliśmy u niego w Warszawie też na
I jak sądzisz, no jako przyszły pracownik gastronomii, jako przyszły kucharz, e, takie spotkania są przydatne?
Nawet bardzo, szczerze mówiąc. Dużo można się nauczyć.
Robi majonez, cztery żółte, olej, musztarda, nie, nie? Tutaj kostka, plasterki. Tu plasterki. Tak? Tak? Tutaj plasterki, tutaj kostka. Na pół. Później bazylia, estragon, olej i ocet. Jak jest koniec, mam więcej razy tutaj, nie? Które osoby?
Pierwszy raz y, bierzecie udział w takich warsztatach i szczególnie z taką osobą, jaką jest Kurt Scheller.
Tak.
I co was tak najbardziej zaskoczyło?
O matko, ogólnie ta osoba, jej nastawienie do nas i ogólnie to jest, dużo się można nauczyć z tego, co ten człowiek mówi i to bardzo doświadczenie jest wielkie.
No właśnie, dzisiaj no już widzimy, że pewne smakołyki pokazały się na stole, więc jakie dania między innymi dzisiaj przygotowywałyście?
Tiramisu.
Tiramisu. Yy...
Croissantini z bazylią i czosnkiem.
Czy to są ogólnie, czy to są ogólnie trudne dania, czy to są rzeczy takie zwyczajne, o których nie wiem, czy miałyście okazję...
Mus czekoladowy. Tak, bardzo zwyczajne, tylko po prostu nikt o nich nie wiedział, że to takie proste.
Bardzo zwyczajny i prosty do zrobienia.
Z wami tutaj oprócz tego, że jest grupa Zespołu Szkół Chemicznych, to jeszcze, no i oczywiście Kurt Scheller, to są jeszcze kucharze, którzy pracują zawodowo.
Bardzo przemili.
Jak ważne jest takie właśnie obserwowanie, tak? Nabywanie doświadczenia od takich osób, które pracują w zawodzie.
Bardzo ważne. Można się bardzo dużo nauczyć i zobaczyć, jak robią to profesjonaliści.
Tiramisu. Mniam.
Ok, teraz jemy. Tutaj masz woda, to masz krzesła. I, i siadaj i proszę nie fast food, nasz siadajmy, tak? Smacznego.
Dobre. A pierwszy raz na warsztatach z Kurtem?
Nie, drugi.
Yy, I co, za drugim razem udało się czymś zaskoczyć? Szef zaskoczył?
Za, jak za każdym razem się uda zaskoczyć czymś nowym, więc zawsze człowiek spotka coś nowego, że już myśli, że wie, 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 ale jednak jest takie uderzenie, że ja jestem absolwentką tegoroczną, ale chyba to, żeby cały czas się tym interesować, żeby po prostu nie stać w miejscu, tylko się rozwijać mimo wszystko, żeby po prostu cały czas jakieś tam najmniejsze rzeczy, zawsze coś można zwykłym kochać i coś zmienić.